Wzięłam udział w warsztatach Magdy i Pawła, dlatego że czułam, że jest coś więcej. Przez dłuższy czas brałam udział w ich live'ach, słuchałam, patrzyłam uważnie, o czym mówią, rozmyślałam i w pewnym momencie stwierdziłam, że to za mało. Dlatego zdecydowałam się na to, żeby wziąć udział w ich warsztatach.
O warsztatach Magdy i Pawła dowiedziałam się od znajomej z innej grupy rozwoju duchowego. Jakoś tak zagrało od razu na sto procent. Po prostu czułam, że pasują do mnie, że to, co mówią, klika w mojej głowie i zdecydowałam się na kurs.
Mimo że kosztowały takie pieniądze, o których wydawało mi się, że wtedy nie miałam, to te pieniądze się pojawiły, jak tylko podjęłam decyzję o tym, że warsztaty to jest coś dla mnie.
Długo zastanawiałam się pod względem finansowym, ale czytając opinie innych uczestników, które brzmiały mniej więcej, że szybciej zarobili pieniądze wydane na kurs, niż kurs się rozpoczął, rzuciłam tak zwyczajnie w eter taką swobodną myśl: ciekawe, czy mi się też tak uda. <laughs> No i zgadnijcie. <laughs> Tak, kupiłam kurs półtora tygodnia przed rozpoczęciem i w ciągu tygodnia zarobiłam prawie dwa razy tyle.
Te warsztaty dały mi to, że to wszystko się jakby poukładało. Każda rzecz, którą do tej pory gdzieś wiedziałam, coś liznęłam, jak to się mówi, znalazła swoje miejsce.
Warsztaty są rewelacyjne, jest niesamowita energia, są świetni ludzie.
Nic się u mnie niby nie zmieniło, ja cały czas żyję tak, jak żyłam, ale zmieniło się u mnie wszystko. Bo ja zupełnie inaczej myślę, zupełnie inaczej myślę o sobie, o tym, co mnie otacza, co się zdarza w moim życiu. Myślę, że ja nie bez przyczyny się pojawiłam na tych warsztatach, bo ja miałam przez ten czas przejść, to tak jest jakby dla mnie taki proces i dzięki tym warsztatom jest mi o wiele łatwiej, o wiele, zdecydowanie.
Także gdybyście się kiedykolwiek zastanawiali, yy, czy w to wchodzić, to nie jest okej, tylko to jest po prostu petarda, bo okej to jest za małe słowo.
Te warsztaty to jest coś niesamowitego. Koniecznie skorzystajcie. Pozdrawiam serdecznie. Mam nadzieję, że pomogę tym, którzy zastanawiają się wciąż, czy warto. Warto. Słuchajcie, warto, warto i jeszcze raz warto. Wszystkiego dobrego.